Dzień dobry, cześć. Jeśli jesteś autorem kursów i sprzedajesz swoje kursy, albo jesteś przedsiębiorcą, który posiada kursy, które sprzedaje, wcześniej wykonane przez Ciebie, bądź posiadasz prawa do ich dystrybucji, zapewne potrzebujesz platformy edukacyjnej do tego, aby je dystrybuować. Zastanawiasz się, czy można byłoby zautomatyzować proces sprzedaży, to od razu odpowiem, że oczywiście można. Czy można zautomatyzować wystawianie faktur? Tak, można zautomatyzować wystawianie faktur. Czy można zautomatyzować komunikację z klientami? Tak, można zautomatyzować wszystkie te procesy. Zapraszam Ciebie do tego, żebyś poznał rozwiązanie, które na dzisiaj jest wyjątkowe na rynku polskim. Dlaczego? Dlatego, że jest umieszczone na Amazon Web Services. Jeżeli Twoje rozwiązanie albo to, o którym myślałeś, kiedykolwiek słyszałeś o tym, że może być niewydolne, kiedy wejdzie na nie pięćdziesiąt sto osób, to chciałem tutaj powiedzieć, że w przypadku rozwiązań, o których mówię, e-LEA, e myślnik lea kropka p l, możesz zapoznać się z opisem, to umieszczone jest na Amazon Web Services. Oznacza to, że właściwie narzędzia skalujące są takie, przy których wejście nawet stu, stu pięćdziesięciu tysięcy czy miliona osób w danym momencie na Twoją platformę nie stanowiłoby kłopotu. Obyś miał tylko, że tak powiem, kwestię skalowalności do ogarnięcia przy już przy milionie użytkowników, to by było absolutnie kluczowe. Ale jedno jest pewne, dzisiaj zaczynasz i nie wiesz kiedy, dojdziesz do momentu, w którym wydajność platformy będzie kluczow-, będzie kluczowym, e, współczynnikiem. Warto zapoznać się już teraz z rozwiązaniami, które są na rynku, e, wyjątkowymi. Takim jest e-LEA. Krótko rzecz ujmując, e-LEA do niedawna to były platformy, które, to są platformy, które są sprzedawane w kwotach siedmiocyfrowych, a dzisiaj dla Ciebie, dla Twojej firmy są dostępne za, no właśnie, skontaktuj się i zobacz. Powiem Tobie, że są to kwoty w setkach złotych. Nie w tysiącach, nie w dziesiątkach tysięcy, w setkach złotych dostępne. Zapraszam Ciebie do odwiedzenia strony e myślnik lea kropka p l, następnie sprawdzenie na, na tej stronie zakładki z platformami do sprzedaży, ewentualnie kontakt ze mną, zakładka, zakładka kontakt, konsultacje, wybierz godzinę, bardzo chętnie pomogę w każdym temacie i postaram się odpowiedzieć na każde pytanie. Zapraszam i mam nadzieję do usłyszenia.